Dziś porozmawiamy z panią Danutą Czernielewską, przewodniczącą zarządu regionu koszalińskiego Pobrzeże N S Z Z Solidarność. Zacznijmy od tego, jak to wszystko się zaczęło. Kiedy pani zaczęła działalność w Solidarności i co tak naprawdę spowodowało, że na tak długo z tym związkiem pani się związała?
Oj, kochani, długa to historia, bo jest to początek września osiemdziesiątego roku. I wówczas to wydaje się, że wszyscy byliśmy młodzi, chcieliśmy zmieniać świat, nasz kraj i powszechnie po podpisaniu porozumień sierpniowych przez pana Lecha Wałęsę we wszystkich zakładach w kraju powstawały nowe związki o nazwie Solidarność. Pracowałam wówczas w zakładzie budowlano-remontowym Wojewódzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Był to zakład, który mieścił się na Władysława czwartego, tak na końcu sto czterdzieści jeden. I pracowało tam wówczas około sześciuset pracowników. I gdy przyszło do zebrania takiego pierwszego, które miało utworzyć związek zawodowy, to pracownicy nie zmieścili się w stołówce i trzeba było w dwóch turach organizować ten, ten związek, to pierwsze zebranie. Tak wszyscy chcieli należeć wówczas do Solidarności. Zazwyczaj wówczas to było bardzo dużo robotników, z budów zjeżdżali i wszyscy wierzyli, że są młodzi, chcieli zmian i w taki oto sposób znalazłam się w Solidarności. Moja legitymacja jest numer trzydzieści siedem z pierwszego września, a więc jest to kawał czasu. I co dalej się, jak toczyło się? Były to te główne dwadzieścia jeden postulatów, w które w znaczący sposób zmieniało również życie społeczne, bo to były postulaty nie tylko stricte pracownicze, ale były to urlopy macierzyńskie, czy później opiekuńcze, czy inne kwestie dotyczące całego społeczeństwa. A więc taka szeroka gama postulatów społecznych. Tu po tylu latach przyznam, że część z tych postulatów jest jeszcze do dzisiaj niezrealizowana, a wręcz odwrotnie. Mamy tam skrócony czy krótszy wiek emerytalny. Kobiety miały odchodzić na emeryturę od pięćdziesiątego piątego roku życia, mężczyźni od sześćdziesiątego.
A jak sami y, młodzi w tej chwili wiecie, wiek emerytalny został wydłużony, a więc tak nawet niektóre z tych postulatów wręcz odwrotnie nie zrealizowano, a jeszcze pogorszono warunki.
Lata osiemdziesiąte oraz dziewięćdziesiąte to bardzo ważny okres, jeśli chodzi o polską politykę. Jak wtedy wyglądała walka o demokrację i o wolną Polskę?
O walka o demokrację. Chcieliśmy właśnie mieć swój głos. Chcieliśmy, aby ten głos był słyszany i zwłaszcza w, od trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy wprowadzono stan wojenny, wówczas no, pozbawiono wszelkich praw, uprawnień. To, że nie mieliśmy głosu, to, że tysiące osób zostało internowanych, że wielkie rzesze musiało opuścić nasz kraj. To było takie, taki cios, z którego tak de facto związek nie podźwignął się już nigdy w takich wielkościach, ponieważ jak przypomnimy sobie, w roku osiemdziesiątym było nas około jedenastu milionów, tak w roku osiemdziesiątym dziewiątym już było około milion dwieście czy milion trzysta, a więc zostało dziesięć procent tego uzwiązkowienia z roku osiemdziesiątego. W międzyczasie został nie w jasnych może okolicznościach powstawał Związek Zawodowy O P Z Z, przejmował w znacznej części oprócz zadań związkowych w zakładach również i finanse Związku Zawodowego Solidarność i ten związek przejął wiele funkcji wcześniejszych Solidarności. I nigdy już nie było takiej silnej, jednej robotniczej reprezentacji, jaka była w roku osiemdziesiątym.
A jaki był Pani udział w tym, co wówczas w naszym kraju się działo? Mam na myśli strajki, walkę o prawa pracownicze, a nawet działalność konspiracyjną.
O nie, kochani, jestem skromną osobą. Pracowałam wówczas, jak mówiłam, w jakim zakładzie. Było to maszynopisanie. Mój udział to było pisanie na maszynie jeszcze nie elektrycznej, po jedenaście przebitek, ale były to i przemówienia, i ulotki, czy materiały dla działaczy wówczas w naszym zakładzie, ale nigdy nie byłam internowana. Przygody z takimi Służbami to mamy dwie. Mieszkając, jak mówiłam, w domu młodego robotnika przy Władysława czwartego, miałam dwie wizyty o godzinie szóstej rano. Panowie w mundurach sprawdzali, czy nie zamieszkują osoby niezameldowane. I taki był pretekst. Przyznaję, że jeden tylko raz mieliśmy przygodę, gdy pan milicjant, spisując męża, zapytał, czy to na pewno urodził się trzeciego maja. W pięćdziesiątym roku. To już nie dopatrzył, że jest jeszcze i rok, tylko czy to aby na pewno prawidłowa data.
Czy spełniły się Pani oczekiwania co do praw, o które Pani walczyła?
Nie do końca. Pan, jak powiedziałam, pierwszy przewodniczący, późniejszy prezydent Lech Wałęsa odebrał Nagrodę Nobla, między innymi w uzasadnieniu, jako jeden z głównych argumentów była możliwość zrzeszania się w związki zawodowe. Dzisiaj za zrzeszanie się w związki zawodowe pracownicy są zwalniani w zakładach pracy. Dzisiaj jest jeszcze wiele restrykcji. Mamy co prawda prawne formy odwoływania się do sądu, ale trwają latami, a jednocześnie pracodawca woli zapłacić odszkodowanie, jak przywrócić przewodniczącego do pracy. Takie również są i tutaj w Koszalinie.
Czy tylko związki przyczyniły się do tych walk o demokrację i wolność właśnie Polski, czy też zwykli mieszkańcy?
Zwykli mieszkańcy również. To ze zwykłych ludzi zbierają się czy i takie formy jak Związek Zawodowy, Stowarzyszenia czy inni. Ale tak, to w dużej mierze przykład w Koszalinie trzydziestego sierpnia, trzydziestego pierwszego sierpnia osiemdziesiątego drugiego roku kilka tysięcy mieszkańców, członków Związku Zawodowego również. Tutaj zorganizowana została manifestacja, która była na placu przed ratuszem i rozgromiona później również w znacznej części mieszkańcy i członkowie Solidarności schronili się w koszalińskiej katedrze, która została również obrzucona tutaj i petardami, gazem łzawiącym. Było wiele aresztowań, było również szereg innych takich restrykcji, z których pracownicy bardzo wykształceni nigdy nie znaleźli pracy tutaj w Koszalinie.
czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku to bardzo ważna data w historii naszego kraju. Były to pierwsze wolne wybory. W tym roku mija dwadzieścia pięć lat od tego momentu. Jak pani uważa, czy ta data to także symbol zmian nie tylko w polskiej polityce, ale również w życiu społecznym i gospodarczym naszego państwa?
Tak, na pewno jest to bardzo ważna data, na pewno należy o niej pamiętać. Na pewno wówczas z marzeniami myśleliśmy, że, że ta zmiana będzie tak bardzo na lepsze. Chcieliśmy y, takiej gospodarki wolnorynkowej, innego ustroju, więcej <laughs> głosu. Te wybory to były tylko częściowo wolne, nie zupełnie. Natomiast konsekwencje tych decyzji widzimy jeszcze do dziś i te konsekwencje nie są najlepsze. Mówimy o wielkim bezrobociu, o, zakłady, które, o zakładach, które zostały polikwidowane po tym czasie. Mówimy o jednym takim ważnym dla naszego województwa, przypomnijmy, województwo koszalińskie. Głównie była to gospodarka rolna, P G R-y. Tych P G R-ów nie ma, a jednocześnie nic nie zaproponowano tym pracownikom, żadnej inicjatywy. Gdy wychylimy się bardziej na wieś, są to tereny niejednokrotnie bardzo, bardzo ubogie. Ja wybierałam się ostatnio w tereny regionu czy powiatu drawskiego. Przepiękny, urokliwy krajobraz. My powinniśmy drugie Mazury zrobić sobie tutaj, żebyśmy właściwie zagospodarowali ten teren i no tutaj wyszli z propozycją rozwoju tych mieszkańców. A więc zostało bardzo dużo do zrobienia. I jeszcze jedno. Tak, w roku osiemdziesiątym była Solidarność, było jedenaście milionów. Stał robotnik, inteligent, wszyscy byliśmy razem. Dzisiaj robotnik został sam. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku tak wierzyliśmy w tych inteligentów, ale zawiedliśmy się.
Z perspektywy kilkudziesięciu lat działalności w Solidarności, walki o wolną Polskę, czy ma Pani poczucie, że jest jedną z bohaterek tamtego okresu, że Pani nazwisko już zostało zapisane w kartach historii Polski?
Nie, nie, jestem skromnym człowiekiem i uważam tylko, że powinniśmy pamiętać o tych bohaterach, którzy wówczas narażali swoje życie, zdrowie dla zmian. I w tym celu y, wspieram wszystkie inicjatywy, aby przypominać o tych ludziach. To nie jest ani moja zasługa, ja mam stać na straży, aby pamiętano o tamtych dziejach, o tamtych ludziach i abyśmy to my pamiętali i tą pamięć potrafili tutaj budować.
Dlaczego polskie społeczeństwo, mimo iż chciało tak bardzo tej Polski, to obecnie rezygnuje z możliwości współdecydowania o tym, co w naszym kraju się dzieje? Chodzi tu o niską frekwencję w wyborach, czy to parlamentarnych, czy samorządowych, czy też do Parlamentu Unii Europejskiej.
Przyznaję, że ostatnio, na pewno po ostatnich wyborach do parlamentu naszego społeczeństwo może się czuć oszukane, ponieważ tak zawierzyło, wybrało Platformę Obywatelską i P S L. I ugrupowania te wprowadziły szereg niekorzystnych ustaw, o których nie mówiono przed wyborami. My mówimy tutaj o wydłużeniu wieku emerytalnego. Mówimy o szeregu innych, o młodych. Kochani, przecież wy jesteście naszą przyszłością. A jakie warunki macie mieszkać i być w naszym kraju? Mam jedno dziecko, czy musi pracować we Francji? Bo pracy w naszym kraju nie było. I powinniśmy myśleć o was, o jutrze, że to wy będziecie przejmować stery, miejsce pracy, a więc jeśli człowiek starszy wypracował wiek, niech idzie na emeryturę, a twórzmy miejsca pracy wam młodym. To jest nasza przyszłość, żeby nie było, że Polska będzie niedługo narodem no, starszych ludzi.
Czy uważa Pani, że w tym roku, czwartego czerwca, powinien być w jakiś szczególny sposób obchodzony?
Znaczy się, na pewno powinniśmy o tych wszystkim działaniach przypomnieć. Na pewno powinniśmy przypomnieć wszystkich tych, którzy wówczas przyczynili się do realizacji postanowień tych okrągło, okrągłego stołu i przygotowywali te wybory. Tu na naszym terenie w województwie koszalińskim również. I przyznaję, że jako obowiązek poczytujemy sobie przypomnienie tych wydarzeń, ponieważ chciałabym powiedzieć w tym miejscu, że wiele z tych osób już nie dożyło, a więc pamiętajmy o tym, że z narażeniem własnych osób oni przygotowywali, oni zajmowali się tym, oni w pierwszym, w pierwszej tej kadencji reprezentowali nas, społeczeństwo. Musimy o tym pamiętać.
I ostatnie pytanie, czy walczyła Pani o taką Polskę, w jakiej obecnie żyjemy?
Chciałabym, żeby była lepsza. Chciałabym, żeby w naszym kraju było miejsce tak dla starszych, jak dla młodych. Aby nie było takiego rozwarstwienia, aby nie tylko mały ułamek społeczeństwa żył sobie ponad stan, a reszta w warunkach, nie będę mówić ubogich, ale aby żyło się nam i wam lepiej.